Przedstawiamy laureatów ósmej edycji programu promocji firm Business Excellence dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Kategoria Mała firma. Verano, fabryka grzejników Ryszard Miazga.
Firma powstała w siedemdziesiątym ósmym roku. Od dziesięciu lat zajmujemy się produkcją grzejników i innych urządzeń grzewczo-chłodniczych. Współpracujemy z wieloma krajami, w szczególności bardzo dobrze rozwija nam się rynek wschodni. Tutaj tendencja jest wzrostowa około sześćdziesiąt procent rok do roku. Udział eksportu jest w granicach dziesięciu procent, ale dynamika rozwoju jest bardzo wysoka. W tej chwili zakończyliśmy pierwszy etap badań naukowych dotyczących naszych, naszych produktów. Chcemy wprowadzić klimakonwektor naścienny, grzejnik listwowy montowany bezpośrednio na fasadę. Nasze grzejniki oszczędzają na zużyciu energii, energii od ośmiu do dwunastu procent. Zależy nam na zatrudnieniu pracowników wysoko wykwalifikowanych, szczególnie inżynierów produkcji. Wszyscy pracownicy są zatrudnieni na umowę o pracę, nie ma tak zwanych umów śmieciowych.
Zakład Obróbki Metali Komech, Edward Kostrubiec.
Zakład Obróbki Metali Komech jest to firma produkcyjna, mieści się w Lublinie. Firma została założona przeze mnie trzydzieści lat temu. Zakupiliśmy nowoczesny park maszynowy, który daje nam najnowszą technologię na świecie. Holandia, Niemcy, Włochy, Anglia, Francja. To są kraje, z którymi współpracujemy. To są duże koncerny na skalę światową. Chcemy dalej inwestować w nowoczesną technologię, innowacyjne wyroby i innowacyjny sposób prowadzenia biznesu, co będzie również się łączyło z zapleczem technicznym, z bazą i z powiększeniem kubatury obiektu. W naszej firmie staramy się zadbać o intelektualny rozwój załogi. Chcemy wprowadzać nowoczesne technologie, szkolić, uczyć, kształcić, kierować na kursy, robić wewnętrzne szkolenia, dbać o rozwój zawodowy pracowników i na to stawiamy w dużej mierze. Mamy ścisłą współpracę z Politechniką Lubelską, czterech doktorantów, którzy już obecnie piszą prace pochodzące z zagadnień i tematów z naszej firmy. Ta współpraca układa się dobrze, w to włączony jest również Urząd Marszałkowski. Powinniśmy promować i pokazywać firmy, które na to zasługują. Poprzez dobre przykłady można pokazać środowisku, że warto, że można i zachęcić innych jeszcze do podobnych działań.
Europejskie Centrum Kształcenia Eureka S P Z O.
Firma powstała trzynaście lat temu. Istniejemy czternasty rok na rynku. Powstaliśmy w dwutysięcznym roku. Zajmujemy się przede wszystkim edukacją, ale edukacją biznesową. Działamy na terenie całej Polski. Naszymi odbiorcami są zarówno firmy jako biznes, tak, i jak również instytucje publiczne, czy też samorządu lokalnego. Także nasze spektrum działalności jest bardzo szerokie. Mamy współpracę międzynarodową. Braliśmy udział w trzech bardzo dużych projektach. Łączna suma jest około miliona euro. Rozwijamy się ciągle i stale. Jesteśmy firmą aktywną społecznie. Bierzemy udział w partnerstwie lubelskim, która jest między innymi na rzecz grup defaworyzowanych, na rzecz rynku pracy. Oprócz projektów szkoleniowych realizujemy również projekty coachingowe, mentoringowe oraz doradcze dla firm, które są z zakresu rozwoju organizacyjnego, a w szczególności w zakresie rozwoju H R-owego. Wspieramy firmy również w okresie zmian jako takich na rynku i pomagamy im przystosować się do obecnego zarówno stanu prawnego, jak i sytuacji ekonomicznej. Prowadzimy projekty Unii Europejskiej, które mają też zwiększać zatrudnialność na rynku pracy.
Ekobens S P Z O.
Ekoben Spółka z o o została założona w roku dwa tysiące szóstym i została pomyślana jako spółka celowa do realizacji przedsięwzięć w produkcji energii odnawialnej, a szczególnie biopaliw drugiej generacji. Cały początek i cały pomysł na działalność spółki to zrodził się w Lubelskim Klubie Biznesu podczas spotkania z przedstawicielami nauki. Mamy oficjalną zgodę PARP-u na rozpoczęcie części inwestycyjnej. Wszystkie wyniki z niezależnych laboratoriów potwierdzają wysoką jakość naszego produktu i wysoką jego wartość opałową. Z ufnością patrzymy w przyszłość i w rozwój naszej technologii, ponieważ nie ma innego rozwiązania tej sytuacji niż skierowanie produkcji na biokomponenty wysokiej jakości, właśnie takie jak nasza benzyna syntetyczna, które będzie można dodawać do produktów ropopochodnych bez ograniczeń. Uważamy, że zadowolenie z pracy i satysfakcja z osiągniętych wyników są największym motorem dla naszych pracowników do podejmowania następnych wyzwań i do efektywnej i wydajnej pracy.
Kategoria średnia firma. W S K Tomaszów Lubelski S P Z O.
Firma W S K Tomaszów Lubelski Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością istnieje już od ponad czterdziestu lat. Oczywiście najpierw była zakładem terenowym wytwórni ze Świdnika. Później no, z upływem lat następowały zmiany właścicieli. W tej chwili od ponad czterech lat właścicielem jest pan Roman Rak, również właściciel firmy Roztocze. W firmie W S K produkujemy części do śmigłowców, samolotów oraz maszyn, na przykład samochodów. Produkujemy także oprzyrządowanie niezbędne dla wytwórców w przemyśle spożywczym. W tej chwili dysponujemy szeroką gamą maszyn sterowanych numerycznie. Dokładności w naszej produkcji dla lotnictwa idą w tysięczne części milimetra. Największym naszym osiągnięciem było zwiększanie zatrudnienia. W ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy zwiększyliśmy zatrudnienie o ponad dwadzieścia procent. To się przekłada na dodatkowe ponad trzydzieści etatów. Oprócz tego y, zaczęliśmy budowę nowej hali, która za, mam nadzieję, kilka tygodni będzie oddana do użytku. Wiele produktów zrobionych tutaj u nas w Tomaszowie y, lata w maszynach na całym świecie. Zdajemy sobie sprawę, że chcąc rozwijać biznes, y, musimy już dzisiaj zadbać o te przyszłe pokolenia, abyśmy mieli w kolejnych latach y, nowych pracowników.
Fabryka kabli Elpar S P Z O O.
Fabryka kabli Elpar powstała na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Zajmuje się produkcją kabli i przewodów elektroenergetycznych, górniczych, kolejowych i szerokim asortymentem różnego rodzaju innych zastosowań. Firma nasza w ostatnim okresie ukierunkowała swoje działania na walkę ze skutkami spowolnienia gospodarczego. Podjęliśmy szereg przedsięwzięć zmierzających do zwiększenia wolumenu eksportu. Istotnie zwiększyliśmy nasze zaangażowanie na takich rynkach jak czeski, słowacki, ukraiński, węgierski. Udało się także z sukcesem odnowić sprzedaż na rynku Litwy, Łotwy i Estonii. W dalszym ciągu też penetrujemy rynek skandynawski. Te działania doprowadziły do zniwelowania skutków kryzysu na rynku polskim.
Przedsiębiorstwo usługowo-handlowe Cewar Więch and Więch Spółka Jawna.
Firma Cewar powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Obecnie zatrudniamy sześćdziesiąt pięć osób. Firma się składa z dwóch części, części handlowej i części produkcyjnej. Część produkcyjna została uruchomiona w tamtym roku. Przejęliśmy dużą narzędziownię, rozwijamy tam produkcję form, matryc, przyrządów stempli. W części produkcyjnej również znajduje się produkcja lotnicza. Są to części lotnicze dla wiodących producentów w Europie i w świecie. Udało nam się uzyskać certyfikat lotniczy Norma Aerospace, która nam otwiera drogę do możliwości nawiązania nowych kontaktów. Staramy się tutaj w regionie zawsze wspierać różne akcje. Ostatnio Polski Czerwony Krzyż, wspieramy koncerty charytatywne na rzecz dzieci specjalnej troski, jak również szkoły w pozyskaniu jakichś materiałów czy technologii. Jest to dobra możliwość zaprezentowania oferty firmy, jak również osiągnięć.
Kategoria Duża firma. Polskone S P Z O.
Polskone powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku jako spółka prawa handlowego. Jesteśmy producentem drzwi wewnętrznych, drzwi zewnętrznych, również drzwi technicznych, przeciwpożarowych i dźwiękoizolacyjnych, jak również okien drewnianych i drewniano-aluminiowych. W tym trudnym okresie, jak niektórzy mówią, w budownictwie, firma w roku ubiegłym osiągnęła dynamikę ponad dziesięć procent. Wprowadziliśmy szereg nowych wzorów, asortymentów, również nowych wykończeń kolorystycznych. Wzmocniliśmy naszą ekspansję eksportową, szczególnie w oknach na rynki zachodnie. Nasze wyroby dostarczane są na ścianie wschodniej, a więc Litwa, Łotwa, Estonia, Ukraina, Rosja, Słowacja, Czechy, ale również mamy bardzo dobre sukcesy na rynkach zachodnich, a szczególnie w Skandynawii. Polskone inwestuje w nowe hale produkcyjne i nowoczesne technologie i maszyny. Wszystkie produkty, które u nas są w naszych wyrobach, mają certyfikaty ekologiczne, świadectwa fitosanitarne. To jest to niesamowicie ważne w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy spotykamy się na co dzień z dużym zagrożeniem, jeśli chodzi o ochronę środowiska. Excellence w biznesie to Lubelszczyzna, a w związku z tym chcemy w tym współuczestniczyć, by promować nasze produkty, naszą firmę, ale jednocześnie Lubelszczyznę.
Przedsiębiorstwo Wykonawstwa Remontów Inwestycji Remzap S P Z O.
Firma Remza powstała w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, ale jej początki sięgają znacznie dalej. Mianowicie w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim powstał samodzielny oddział wykonawstwa inwestycji. Ten oddział został przekształcony w Zakład Wykonawstwa Remontów Inwestycji w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym i na bazie tego zakładu powstał Remsap.
Na przestrzeni ostatniego roku mieliśmy bardzo dobry i rekordowy przychód. Pozwoliło nam to na dokonanie szeregu inwestycji. Konkurencja sprawia, że to, co się robiło dotychczas, to okazuje się za mało. Trzeba wyprzedzać czas, nadążać za nowościami technicznymi i w związku z tym zdajemy sobie sprawę z konieczności dalszej specjalizacji. Jesteśmy firmą aktywną społecznie. Na naszą pomoc mogą liczyć przede wszystkim lokalne stowarzyszenia, organizacje, kluby sportowe. Mamy certyfikaty Solidna Firma. No i postanowiliśmy spróbować swoich sił w tak ekskluzywnym programie promocyjnym Business Excellence.